Sport to nie tylko siła i mięśnie. Jest też idealnym narzędziem niwelującym stres. Obecna sytuacja wywołuje niepokój i strach u wielu osób. Nie jest to nic dobrego dla naszego organizmu. Z pomocą przychodzi aktywność fizyczna.
Pamiętajmy, że wspierać nas będzie każda aktywność natury fizycznej. Każda aktywność, która pozwoli na roz-, rozładowanie tego zgromadzonego napięcia w układzie nerwowym, zgromadzonej energii w ciele i również pobudzenia hormonalnego.
Aktywność natury sportowej przyniesie nam dodatkowy efekt. Jeżeli będzie to wysiłek o odpowiednim natężeniu, intensywności, trwający powyżej czterdziestu minut, to będą wzbudzone hormony szczęścia. Jednak nie trzeba iść na siłownię, żeby taki hormon uaktywnić.
Ten sam efekt możemy uzyskać chociażby poprzez to, że zaangażujemy się w sprzątanie domu, czy zaangażujemy się w porządkowanie ogródka przydomowego, a więc w te wszystkie czynności fizyczne związane z przedświątecznymi porządkami. One również przyniosą nam ten kojący efekt, jeżeli intensywność tego wysiłku będzie wystarczająca na to, aby hormony szczęścia zostały wydzielone i zaczęły oddziaływać na nasz układ nerwowy, a więc siłą rzeczy na naszą psychikę.
Nic prostszego. Osoby wcześniej aktywne fizycznie wiedzą, czego oczekują od ruchu i umiejętnie będą potrafiły przenieść dotychczasowe ćwiczenia do swojego domu. Natomiast większe wyzwanie jest przed osobami, które do tej pory nie były ze sportem za pan brat. Dla tych osób mamy dodatkową radę. Po pierwsze, należy kierować się zdrowym rozsądkiem i słuchać swojego organizmu. Jednak jest coś jeszcze.
Jeżeli się trochę obawiam, czy ono jest dla mnie bezpieczne, dane ćwiczenie, które chcę zrobić, to przestańmy w momencie, w którym czuję, że jeszcze dwa, trzy razy dane ćwiczenie mógłbym zrobić. To znaczy, że to jest dobre dla mnie, dobre obciążenie. My mówimy na to obciążenie submaksymalne, czyli niezbyt małe, żeby jednak jakaś reakcja w organizmie była, ale też nie na tyle duże, że ono może potencjalnie spowodować jakąś szkodę.
W związku z tym należy ćwiczyć tak, żeby czuć umiarkowany wysiłek. Dla osób starszych lub tych, które nie czują się pewnie w aktywności fizycznej, jest kolejna propozycja.
Jeżeli możesz daną czynność wykonać nie siedząc, to wykonaj ją nie siedząc. Dlaczego musimy oglądać telewizję siedząc? A dlaczego nie możemy usiąść na podłodze, wykonać jakieś proste ćwiczenie rozciągające, jednocześnie oglądając serial? Dlaczego stojąc czy wykonując jakąś czynność inną, jakąkolwiek, nie mogę wykonywać jednocześnie ćwiczenia? Więc jeżeli mamy w domu czynność, którą możemy wykonać nie siedząc, to nie siedźmy.
Dodatkowo mamy bardzo dobrą wiadomość dla właścicieli psów, bowiem brytyjskie badania pokazały, że u ludzi emocjonalnie związanymi ze swoim pupilem wydzielają się hormony przywiązania i szczęścia, które pozytywnie wpływają na organizm człowieka, więc może warto pomyśleć nad taką formą aktywności.
Zachęcam do tego, żeby dużo czasu spędzać ze swoimi psami, czy to na spacerze, czy, czy na przykład bawiąc się w przydomowym ogródku, czy nawet w pokoju pod, podejmować aktywność, aktywnie bawiąc się ze swoim psem, bo raz sam kontakt z psem będzie dawał efekt pozytywny dla układu nerwowego i do tego połączony z jakąś aktywnością fizyczną, grą z piłką, z psem, czy rzucaniem mu jakiejś zabawki po to, żeby ją aportował, to wszystko będzie poprawiało nasz nastrój i pomoże lepiej znieść ten trudny czas.
Tymczasem jeżeli ktoś ma ochotę wstać z kanapy i poćwiczyć, to pamiętajmy, że dodatkowym źródłem informacji jest internet, w którym można znaleźć ćwiczenia dla każdego. Również wielu fizjoterapeutów i trenerów proponuje swoją pomoc online, także nic prostszego, a dostępne dla każdego.